Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Oto, co dzisiaj e, kupiłam. Kilka różnych rzeczy. E, wszystko Wam pokażę za chwilkę. I może zacznijmy od takich spraw mało istotnych. <laughs> Kupiłam e, taki oto garnek slow cooker. Zamierzam go dzisiaj wypróbować pierwszy raz. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Będziemy dzisiaj gotować w tym. E, powiem Wam, że szczerze nie robiłam żadnego research. Był on bardzo tani, kupiony w Kmarcie. Kosztował aż dziewiętnaście dolarów. Zobaczymy, jak się spisze. E, kolejną rzeczą kupiłam coś takiego jak Light Box with Letters. Potrzebuję tego, żeby napisać coś w moim salonie. Może kiedyś opowiem Wam coś więcej. Pracuję sama dla siebie, pracuję również dla kogoś i potrzebuję coś takiego do mojego zakładu. Kupiłam dzisiaj również e, taki śmieszny boksik na jakieś przybory, na jakieś pisaki. Bardzo ładny kolor, drewniany. Chcę sobie ożywić troszkę kolory w, e, w mieszkaniu i myślę, że takie coś będzie fajnie wyglądać. Można byłoby do tego w sumie wstawić jakiś kwiatek, też by to fajnie wyglądało. W takiej ciekawej kwadratowej doniczce. Kosztował on chyba nie więcej niż cztery dolary. cztery, może pięć dolarów. Kolejną rzeczą są skarpetki, ponieważ mój pies zżera moje skarpetki. Odkąd mamy psa, po prostu wszystkie skarpetki są albo dziurawe, albo nie ma drugiej do pary. Więc kupiłam sobie, z reguły kupuję dwa zestawy, żeby to były takie same, nawet jak nie mam ich do pary, a zrobię pranie i jedna się zgubi, to zawsze jest ta druga. Te uwielbiam, zakładam je codziennie do pracy. Kosztowały, e, te skarpetki kosztowały około pięć dolarów za jedną paczkę, więc nie były aż takie drogie, a są mi one potrzebne. Fajne kolory, takie wiosenne kolory, przydadzą się na pewno. Co ja jeszcze mam? Kupiłam sobie czapkę, ponieważ wybieramy się na urlop. Myślę, że taka czapka przyda się w każdej sytuacji tak naprawdę. Trochę zasłonić buzię od słońca i jest taka dosyć jasna. Wybieram się w ciepłe kraje, więc e, takie coś na pewno się przyda. Kosztowała ona osiem dolarów. Nie była droga. Jest taka sportowa, ja lubię takie kolory jasne.
E, co jeszcze kupiłam? Plecak. To jest również zakup, który wykorzystam z pewnością na um, wakacjach. Taki, wiecie, zwykły plecak, dwanaście dolarów, jest szmaciany, jest bardzo lekki. Myślę, że te paski brązowe będą pasować mi do butów. Myślę, że on będzie bardzo dobry. Po prostu, wiecie, jak gdzieś się idzie, coś wrzucić tam do, do tego, a z reguły jak idę w ciepłe kraje, jedziemy i mam taką, wiecie, torebkę przepasaną tutaj, to po prostu wypala mi się pasek na, e, po prostu na klatce piersiowej, a ja tego nie lubię i wolę, żeby mi się wypaliły dwa paski po bokach, tak jak bluzka, niż żeby to był jeden przed sam środek. Kolejną rzeczą, może teraz ubrania zacznę, to jest bluza, którą, tak wiecie, do chodzenia po domu. Taka ciemna, za duża bluza. Ja bardzo lubię takie rzeczy, jak jest trochę chłodniejszy dzień. Nadal mamy takie chłodne dni. Słońce, raz słońce, raz, raz deszcz, raz chmury. Takie coś na pewno się przyda. Jest to bluza z męskiego działu, ponieważ jest granatowa. Ja takie bardzo rzeczy lubię. Pasują do wszystkiego z reguły i podoba mi się akurat ten pasek. Nie jest to żadna firmówka, więc nic specjalnego nie ma w tym. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, jest to taka bluzeczka. Zwykła, prosta bluzeczka zapinana. Znaczy w sumie to nie zapinana, ma po prostu takie wstawki, guziki na środku, które myślę, że też wyglądają fajnie i jest dosyć krótka. Ja z reguły w takich rzeczach nie chodzę, ale ponieważ jedziemy na urlop i mam kilka par spodenek z takim wyższym stanem, myślę, że one będą po prostu pasować do tej bluzeczki, bluzeczki i myślę, że kolor jest super i jest ona taka, wiecie, z takimi dziurkami. Jest bardzo przewiewna, myślę, że będzie ok. Nie będzie w niej na pewno gorąco. To jest pierwsza bluzeczka i druga bluzeczka, jaką kupiłam. O, ta pierwsza bluzka kosztowała około piętnaście dolarów. Jest tutaj cena dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I kupiłam ją w Ali Shop. E, ta bluzeczka też, powiem Wam, że widzę bardzo, bardzo dużo dziewczyn, które mają tą bluzkę z tym takim śmiesznym wiązaniem tutaj. Ona, nie wiem, na mnie nie wygląda ona jakoś super, ale powiem Wam, że do leginsów wysokim stanem wygląda świetnie. Niestety natura nie obdarzyła mnie wielkimi piersiami, ale w tym wygląda to naprawdę dobrze. I jest to, mówię, zwykła bluzka, zwykła prosta bluzka z takim śmiesznym przywiązaniem tutaj i zszyciem na środku z przodu. I kosztowała ona dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Co ja tutaj jeszcze mam? Mam jeszcze ubrania z innego sklepu. Przepraszam za hałasy. Tak więc tutaj jest bluzka. Też kupiłam ją na przecenie, była pięćdziesiąt procent off. Jest ona na mnie za duża, ale mimo wszystko bardzo mi się ona podoba. Na lato na pewno się przyda, na wyjazd, na wakacje kosztowała aż cztery dolary. Więc wiecie, aż żal było nie wziąć. Jest to zwykła biała bluzka, wiecie, nawet, nawet do spania może być ta bluzka. I kolejną rzeczą, jaką kupiłam w tym sklepie, jest to taka narzutka. Wiecie, jak się jedzie na urlop i czasem słońce spali troszkę nam skórę i chcemy się trochę zakryć, jak gdzieś idziemy, to ja takie po prostu rzeczy uwielbiam. Mam mnóstwo takich fruwajek, które naprawdę pomagają zakryć, wiecie, jak się przypalą ramiona, czy z przodu tutaj, wiecie, zakryjecie się, jak gdzieś idziemy na spacer, czy coś, czy na jakieś zakupy i idziemy na słońcu, po prostu takie coś się zawsze przyda. I to też było na przecenie i kosztowało mnie sześć dziewięćdziesiąt pięć, więc też naprawdę się opłacało. I jest to taki materiał, wiecie, to jest jeden sezon i do wyrzucenia, ale mówię, za siedem dolarów, niecałe siedem dolarów, naprawdę można po prostu kupić coś takiego. I jest to jeden z moich ulubionych kolorów, jak zwykle. E, kolejną rzeczą, co ja kupiłam, lakier do paznokci Sally Hansen w kolorze sto dziewięćdziesiąt sześć Day Cream. Bardzo ładny kolor, taki wiecie, mleczny na jasny, letni, taki wiecie, delikatny, dziewczęcy. Ja bardzo lubię takie kolory, taki prawie do Frenchu. Czasem sobie maluję te białe końcówki, chociaż ja nie lubię tego robić. To jest po prostu za dużo pracy. Kiedyś Wam pokażę, jak robię swoje paznokcie, ponieważ robię je sama i uważam, że wychodzą bardzo dobrze. I najczęściej używam właśnie Sally Hansen, e, lakiery i wyglądają bardzo dobrze na paznokciach. To jest pierwsza rzecz. Kupiłam sobie korektor, ponieważ skończył mi się, to jest ten sam korektor, który używam od jakiegoś czasu. Nie jest to jakiś super, e, korektor, jest to zwykły korektor pod oczy, bo, bo po prostu muszę. <laughs> E, kosztował on chyba dziesięć dolarów, około dziesięć dolarów, był na promocji. Ten lakier kosztował około sześć dolarów i kupiłam sobie taki, em, eyeshadow. Taki pojedynczy, on był też przeceniony i kosztował aż jednego dolara. Wzięłam go, ponieważ ma bardzo, bardzo ładny kolor, taki, e, nawet go jeszcze nie otworzyłam.
Taki troszkę brzoskwiniowy kolor. Myślę, że latem do opalonej skóry będzie wyglądać przepięknie. A powiem Wam, że jest bardzo trudno go otworzyć. Nawet go nie spróbowałam na ręce, ponieważ był za całego dolara i jest spakowany. Ale myślę, że ten kolor będzie bardzo ładnie wyglądał na skórze i będzie ładnie podbijać opaleniznę. Powiem Wam, że zasłoczuję to. Jest taki srebrno, ale nie jest do końca srebrny. Jest troszkę, ja bym powiedziała, brzoskwiniowy. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Jest to taki... I to jest firma Essence, bardzo tani. Powiem Wam, że nie lubuję się w tej firmie. Zwykle jestem rozczarowana, ale wzięłam na próbę. I kolorek jest numer dziesięć, Apricot. Więc jest to taki brzoskwiniowy kolor. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam w sklepie, w drogerii, są to Essence. To też było na przecenie, kosztowało chyba dwa dolary, były przecenione z sześciu czy z siedmiu dolarów. I są to takie papierki, wiecie, matujące. Latem bardzo się przydaje, a te jeszcze do tego mają taki highlighting, y, efekt. I powiem Wam, że tylko zajrzałam, rozerwałam opakowanie, zajrzałam do środka i jest to właśnie dokładnie to, czego ja szukam. Ja uwielbiam takie... Tak więc jest to pierwsza rzecz, którą Wam pokazałam. Jest to bluza, granatowa bluza z takim śmiesznym białym paskiem. Jest na mnie za duża, wiem o tym, ale to jest po prostu bluza na zimne dni. Ja bardzo lubię takie rzeczy w domu, jak sprzątam czy coś, to może być. Kolejna rzecz jest to ta bluzka, która mówiłam Wam, że jest na mnie lekko za duża, ale na letnie wypady, wiecie, taka luźniejsza bluzeczka, jak jest gorąco, będzie wyglądać bardzo dobrze. Ma taki e, dekolt w szpic, zwykła biała bluzka. No, w zasadzie to taki kremowy kolor, nie jest taka czysto biała. Tak prezentuje się na mnie. A to jest ta krótka bluzeczka z tym śmiesznym jakimś wiązaniem. Tutaj ma szycie. Nie jest to najlepsza jakość, powiem Wam. To szycie nie idzie wzdłuż pasków, tylko jest ucięte krzywo. Powiem Wam szczerze, że ja tego nie zauważyłam w sklepie. Dopiero teraz, jak się przyjrzałam. I no, powiem Wam, nie jest najlepsza jakościowo, ale to jest zwykła, tania bluzka. Nawet jeżeli ja ją mam, nie wiem, wyrzucić po tym pierwszym sezonie, to myślę, że jest ok.
A ta bluzeczka prezentuje się tak. Ma takie guziczki śmieszne. Ta jest na pewno lepszej jakości niż tamta, przynajmniej tak wygląda. Te wszystkie szycia są proste i tutaj też jest w miarę dobrze to ucięte. Nie ma jakichś krzywych e, przejść na materiale. Tak więc ta prezentuje się tak. Zwykła biała, e, zwykła różowa bluzeczka. Wiecie, do leginsów, tak jak tutaj, albo do takich krótkich spodenek, które będą z wyższym stanem. Ja mam takie z kokardką tutaj, więc myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Mam też różowe trampki, które też będą super wyglądać, tylko nie wiem, czy zabiorę to wszystko ze sobą na urlop, ponieważ moja walizka jest bardzo ograniczona. A to prezentuje się tak. Powiem Wam, że nie jest to najlepszy materiał. Tak troszkę jakby gryzie ten materiał w skórę, ale jest do przeżycia. Myślę, że będzie ok. Nie jest to jakieś długie. Jest takie, wiecie, do kolan. Też ze spodenkami. Na pewno będzie to dobrze wyglądać. Z białą bluzeczką, tak jak ja tutaj dzisiaj mam. Moją starą bluzeczkę, która ma tutaj takie śmieszne szycia, guziki. Powiem Wam, że nawet to wygląda bardzo dobrze razem. Zapomniałam o jednej rzeczy. Moja czapka. Nie wiem, powiem Wam, ostatnio mam obsesję na punkcie pudrowego różu. Wszędzie. Paznokcie, ubrania, czapki, spodnie, buty, po prostu wszystko. Ta czapka, no mówię, taka wiecie, wakacyjna.